Cześć, dzień dobry.
Witamy Was dzisiaj z góry, mianowicie z monasteru Sumela, który właśnie zaczynamy zwiedzać. Jest to jedno z takich najbardziej chyba znanych miejsc w prowincji Trabzon, a że właśnie powoli odkrywamy prowincję Trabzon, to zaraz po odwiedzeniu Uzungöl przyjechaliśmy właśnie tutaj.
Cześć, tu Ola i Mohamed. Od 2012 roku wspólnie podróżujemy po świecie. W sierpniu 2020 roku zostawiliśmy pracę w Polsce i wyjechaliśmy w podróż życia z biletem w jedną stronę. Aktualnie jesteśmy w Turcji. Dołączcie do nas w tej podróży.
Monaster Sumela to jest były męski klasztor prawosławny. Jest już zamknięty, opuszczony od dokładnie 1923 roku. Dlaczego? Dlatego, że po wojnie turecko-greckiej, którą Grecja przegrała, nastąpiła wymiana ludności i kilka milionów osób zostało przesiedlonych. Z Turcji przesiedlono Greków, z Grecji przesiedlono Turków. I te przesiedlenia były robione na podstawie wyznawanej religii. Także chrześcijan przesiedlono z Turcji do Grecji, muzułmanów z Grecji do Turcji. I właśnie dlatego monaster Sumela został opuszczony w 1923 roku i mnisi stąd po prostu wyjechali. Jeśli chodzi o historię tego monasteru, to powstał w XIII wieku. Chociaż istnieją legendy, które mówią, że budynek powstał już w IV wieku naszej ery, jednak badania, które były tutaj prowadzone, nie potwierdziły, że istniał tutaj jakikolwiek budynek jeszcze w tamtych czasach. I uznaje się, że po prostu klasztor, który istnieje tutaj obecnie, powstał w wieku XIII. Zobaczcie, jak tutaj jest wysoko. My wjeżdżaliśmy samochodem, ale można też sobie wejść. Tak od wejścia aż na samą górę jest około 4 kilometrów, także musi to być dosyć męczące, ale można podjechać bardzo blisko już tego monasteru samochodem i przejść tylko kawałek. Trwa to około 10, może 15 minut. Można też zostawić samochód na parkingu na samym dole przy wejściu i dalej podjechać autobusem.
Tak więc zaczynamy zwiedzanie monastyru, chociaż niestety jest teraz w renowacji, także jest trochę rusztowań i nie wszystko widać dokładnie, ale wchodzimy powoli do pomieszczeń w środku i to, w którym znajdujemy się obecnie, to jest była biblioteka. Tutaj jest pokój dla uczniów, a teraz są tutaj zdjęcia tego miejsca, jak wyglądało w różnych momentach w historii, przed renowacją, po renowacji. Niestety trafiliśmy na taki moment, jeśli chodzi o zwiedzanie, że tutaj monastyr jest w remoncie. Zresztą pewnie nawet słyszycie te odgłosy remontu. Niestety wszędzie są rusztowania, wszędzie jest renowacja budynku, także nie wygląda to najlepiej, tak ładnie jak spodziewaliśmy się, że będzie wyglądało, ale to nic. Zobaczymy tyle, ile się da i Wam pokażemy. Monaster Sumela słynął zawsze z przepięknych ikon. W ogóle najważniejszym tutaj takim punktem w całym monasterze była ikona Matki Boskiej, której przypisywano moc cudotwórczą. Tej ikony teraz tutaj nie można zobaczyć, dlatego że została przeniesiona do Grecji. Jesteśmy teraz w głównej kaplicy i tutaj jest właśnie najwięcej tych fresków. W środku wygląda to trochę lepiej, jest lepiej utrzymane. Część z nich jest też odnowiona, ale mimo wszystko widać zniszczenia. Po prostu czas zrobił swoje. Ale naprawdę one wyglądają przepięknie.
To było na tyle, jeśli chodzi o zwiedzanie. Niestety pozostała część tego klasztoru jest obecnie zamknięta właśnie przez tą renowację i tak naprawdę mogliśmy zobaczyć tylko część pomieszczeń i tę kaplicę z pięknymi freskami w środku. I to by było wszystko. Ten monaster jest dużo, dużo większy. Zobaczcie, jaki jest długi ten budynek. Niestety my byliśmy tylko w początkowej części, czyli tutaj. Tutaj niestety już wszystko jest zamknięte. Żałujemy bardzo i też wam nie pokażemy przez to, jak to dalej wygląda. No ale niestety trwa remont, więc nie można nic więcej zobaczyć. A tu są jeszcze pozostałości po akwedukcie tuż przy wejściu. Słuchajcie, klasztor najlepiej widać z różnych punktów widokowych, bo wtedy widzimy cały budynek. Także słuchajcie, tutaj widać, jak to wygląda, jak ten budynek jest wykuty w skale. Naprawdę robi ogromne wrażenie. Ponieważ przyjechaliśmy tutaj z naszą znajomą, która całe życie mieszka w Trabzon i z jej rodzicami, którzy znają tę okolicę bardzo dobrze, to znaleźliśmy tutaj takie ładne miejsce, gdzie można sobie normalnie rozpalić grilla. I właśnie po zwiedzaniu monasteru będziemy rozpalać grilla. To miejsce jest na tyle mało znane, że nie ma tutaj nikogo poza nami. Także jest bardzo przyjemnie. Niestety pogoda jest już tutaj gorsza, bo im wyżej wjeżdżamy w góry, tym robi się zimniej. W Trabzon dzisiaj mieliśmy 25 stopni, teraz tutaj mamy 17, więc jest już naprawdę chłodno. Dobrze, że zabraliśmy ze sobą bluzy i kurtki, bo później będzie pewnie jeszcze chłodniej. Mohamed poszedł zdobyć wodę ze strumienia, która jest tutaj na tyle czysta, że normalnie można ją pić bez filtrowania i bez oczyszczania.
W drodze powrotnej z klasztoru Sumela przyjechaliśmy jeszcze zobaczyć tamę wodną, która nazywa się Atasu. I tutaj przy tej tamie jest właśnie rezerwat wody dla mieszkańców miejscowości Trabzon. Bardzo ładnie to wygląda, jest bardzo ładny kolor wody, prawie jak w Uzungol, tylko że jezioro w Uzungol było bardzo malutkie, a tutaj jest znacznie większa przestrzeń.
Nie, tak. Lepsze. Tak.
Bardzo ładnie to wygląda, bardzo ładny kolor wody dookoła góry. Super widok. Tak to wygląda, słuchajcie. A w ogóle jeszcze powiem Wam, że mieliśmy naprawdę dużo szczęścia. Tutaj w Trabzon po raz kolejny doświadczamy ogromnej tureckiej gościnności, dlatego że rodzina, z którą tutaj jesteśmy, to jest koleżanka naszego znajomego z Bursy, której wcześniej nie znaliśmy, po prostu poznaliśmy się dzięki naszemu znajomemu z Bursy i stwierdziła, że możemy zostać z nią i z jej rodziną kilka dni w Trabzon. I dzisiaj zorganizowali nam taką wycieczkę, dlatego że powiedzieliśmy, że bardzo byśmy chcieli pojechać do monasteru Sumela, więc stwierdzili, że oni też chętnie pojadą i przyjechali z nami. Także bardzo miło, bardzo sympatycznie. Po raz kolejny doświadczamy takiej tureckiej gościnności.
Dziękujemy Wam za obejrzenie tego odcinka. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie kciuka w górę i zasubskrybujcie sobie kanał. Do zobaczenia w kolejnym vlogu.